Dziś, drodzy Państwo, Q&A, czyli pytania i odpowiedzi. Wy zadawaliście pytania i ja na nie odpowiem.
Trochę nogi ci ucina.
Tak? A tu?
O.
Lepiej? Czy zrobiłbyś materiał na temat książek, które zmieniły twoją perspektywę na świat, życie?
To jest moja pierwsza ulubiona książka z dzieciństwa. Opowiada o braciach, którzy już na samym jej początku obydwoje giną, a akcja toczy się w pośmiertnych zaświatach. Nie wiem do końca, w jaki sposób ta książka na mnie wpłynęła, ale jestem pewien, że pierwsza ulubiona książka każdego z nas jakoś nas zmieniła. W końcu pamiętamy je do dziś. Ta książka to klasyk z okresu Wielkiego Kryzysu w Stanach. Mówi o tym, jak należy myśleć, aby osiągnąć sukces. To była pierwsza książka z kategorii self-improvement, jaką przeczytałem w życiu i to dzięki niej odważyłem się w zawodowym życiu robić filmy. Mimo że nie czytam fantastyki, to saga o Wiedźminie zajmuje szczególne miejsce w moim sercu. Bardzo lubię ją za język i za słowiański charakter. Marek Aureliusz był cesarzem Rzymu oraz filozofem. Gdy natknąłem się na jego rozmyślania o życiu, nie mogłem wyjść z podziwu, w jak podobnych kategoriach mogli myśleć ludzie sprzed 2000 lat. Ta książka sprawiła, że zacząłem doceniać mądrość płynącą z dzieł, które przetrwały próbę czasu. Nigdy wcześniej i jak dotąd już nigdy później nie pochłonąłem żadnej książki tak jak tej. To moja ulubiona książka przygodowa, opowiadająca o tragedii na Mount Everest i o doświadczeniach ludzi na granicy życia i śmierci. To jest moja Biblia pracy. Jeśli tracę motywację, czuję, że przygasa we mnie kreatywność albo przestaje działać mój wewnętrzny kompas, ta książka zawsze wskazuje mi drogę. Przypomina, dlaczego tworzę, po co robię to, co robię i dodaje mi otuchy. A ta książka to moje najnowsze odkrycie. Jest to opowiadanie o życiu Siddharthy, mężczyzny, który żył w czasach Buddy, które może służyć jako proste, sfabularyzowane wprowadzenie do duchowości wschodu.
Jak wygląda twój dzień? Jak organizujesz sobie pracę? Czym jest life-work balance dla ciebie? To takie trzy połączone pytania.
Budzę się latem koło 7:30, zimą bliżej 8:30. Jakieś śniadanie, dziś akurat jajko na twardo, a potem ruszam do pracy. Czy słońce, czy deszcz, codziennie chodzę do studia na piechotę. Potem będę siedział przed kompem i tak. Po drodze zawsze zahaczam o sopocki staw, Morskie Oko, gdzie sobie 10-15 minut czytam albo medytuję. Mam nawet swoją ulubioną ławkę jak stary dziad. To taki mój rytuał.
O! Dwa.
Często nadrabiam trochę drogi i idę do studia przez las, bo w Sopocie do lasu jest zawsze blisko, więc korzystam, póki życie daje mi taką okazję. Do studia docieram około 10 i zaczynam pracę. Zajmuję się robieniem filmów. Zawsze na początku robię filmy dla klientów, a gdy mam czas wolny, montuję filmy na ten kanał. W każdym razie zawsze jakiś film jest w procesie. O moim procesie kreatywnym zrobiłem już kiedyś film, więc tu już nie będę się powtarzał, link w opisie. Jeśli chodzi o life-work balance, to tak sobie myślę, że dla mnie to może będą po prostu różne działania, tak żeby sobie swojej pracy nie obrzydzić, bo jak na razie bardzo ją lubię i chcę, żeby była częścią mojego życia. Okej, głodny.
Chciałem zamówić wołowinę z kiełkami i z cebulą.
Aha. Wszystko?
Tak, to wszystko.
Okej, dziękuję.
Dziękuję. Dzień dobry.
Po obiadku jeszcze druga runda pracy, tak do 17:00, 18:00. A co robię po pracy, to już nie wasza sprawa.
Które z dotychczas odwiedzonych przez ciebie miejsc zrobiło na tobie największe wrażenie i dlaczego?
Największe wrażenie zrobiły na mnie Indie, bez dwóch zdań. Dlaczego? Ten kraj najbardziej, najszybciej i najbrutalniej zniszczył schematy, jakimi patrzyłem na świat. To równie dobrze mogłaby być inna planeta.
Gdzie indziej życie toczy się z taką intensywnością. Gdzie indziej słonie czy krowy chodzą po ulicach. Gdzie indziej ludzie jeżdżą na dach pociągów. Ten kraj czarował mnie innością, przenosił mnie w czasie, a czasem wkładał wręcz w baśnie Tysiąca i jednej nocy. A wszystko, co się tu dzieje, osnute jest dodatkowo starożytną kulturą i religią, które kipią z tego społeczeństwa. Jeśli chcesz się dobitnie przekonać, że świat, w którym żyjemy, to głównie schematy i konwencje, jedź do Indii.
Pokażesz nam swoje studio?
Dobra, nagrywamy. No dobrze. To jest moje studio. Tu mam taki biały ekran, na którym nagrywam wszystkie białe sceny. Tu mam taki fajny skórzany taboret. Za ekranem mam taki składzik, tu są różne pierdoły jakieś takie. Jakieś statywy, green screeny. Wow. Tu mamy maszynę do dymu. Zadymiłem wszystko właśnie. Okno, żaluzje, różne albumy, lampa taka. Dobra, Aputure 120D. Tu sobie czasem ucinam drzemkę. Tutaj siadam i pracuję, montuję filmy. Tu kolejne okno. Lampka, mikrofon, szafa ze sprzętem, stolik, przekroje. I to wszystko.
Czy ekipa, z którą podróżujesz, to zazwyczaj ci sami ludzie, czy też skład zależy od charakteru i celu podróży?
Ekipa, z którą podróżowałem przez ostatnie 12 lat, to zadziwiająco ludzie z jednej paczki przyjaciół, która zna się już z czasów gimnazjum. Najwięcej w życiu podróżowałem z Godziem i z Ogórem.
Call it what you want. My dog hit my line, I hit him back like what you on. I'm like, ooh.
To z nimi po raz pierwszy byłem w Tajlandii, Indiach i Azji Południowo-Wschodniej i to z nimi teraz jeżdżę na surfing czy w Himalaje.
Hit the parking one. Took a right turn and now we back inside the gulch. I'm like, ooh. And you know what?
Do tego dochodzą ich dziewczyny, Tuśka i Kasia, które też jeżdżą z nami już od lat.
I get dedicated, but the music just to blow up. Every year that pass, I feel the pressure as I grow up.
Często zabiera się z nami mój młodszy brat Adam, a ostatnio na wyjazd dołącza też Julo.
Way more pressure on me now than ever, but I'm so stuck. Started chasing money, got a bit and I glowed up.
Ale generalnie przez nasz podróżniczy skład przez lata przetaczało się sporo różnych przyjaciół.
So why the fuck I'm sick as hell about it? I could throw up. Damn, I miss the days that I'm in music. I would throw up on the internet and hope that Drake would hit my phone up.
Było też kilka pytań o to, czy często podróżuję sam. I odpowiedź to nie.
Back then did a photo shoot and thought I was a star.
Samemu pojechałem tylko raz, na pół roku do Ameryki Południowej.
Trip to ATL, I hit the mall to hand out cards. Dreams of doing numbers at the Garden.
Było to niesamowite doświadczenie, które bardzo dużo mnie o sobie nauczyło.
2019, I got to do a track for Harden.
Taki wyjazd raz w życiu poleciłbym wszystkim.
So why the fuck I'm sick as hell about it? I could throw up. Damn, I miss the days that I made music.
Ale tak to zdecydowanie wolę podróżować z przyjaciółmi niż samemu.
I would throw up on the internet and hope that Wayne would hit my
Gdzie nauczyłeś się storytellingu na tak wysokim poziomie?
Po pierwsze to dziękuję. Po drugie to jeśli ktoś lubi właśnie mój styl storytellingu, to może to wynikać z tego, że zawsze staram się tworzyć filmy z jedną zasadą, taką, że jakby przynajmniej jedna osoba z widowni powinna to lubić i tą osobą jestem ja. I w ten sposób no te filmy jakby są natchnięte taką moją ciekawością świata i to ma wpływ od razu potem na ten storytelling. Storytelling, czyli opowiadanie historii też, no nie sądzę, że gdzieś się go nauczyłem konkretnie. Bardziej to jest tak, że zawsze stawiam bardziej treść tego, to co chcę powiedzieć w danym filmie na pierwszym miejscu. Formę dobieram do tego, żeby jak najskuteczniej przekazało tę treść i stąd potem wynika ten storytelling. Czyli to jest raczej bardziej proces tego, co chcę przekazać i w jaki sposób to robię, to już jest jakby rzecz drugorzędna, oczywiście tak samo ważna, jeśli chodzi już o potem efekt końcowy, ale no nigdzie się tego nie da nauczyć. Po prostu bardziej polecam wiedzieć, tak bardzo konkretnie wiedzieć, co się chce przekazać w danym filmie. Czyli nigdzie się tego nie nauczyłem konkretnie. To był proces, który sam sobie wyrabiałem przez lata. Na pewno wynikał też z kopiowania rzeczy, które mi się gdzieś tam podobały, unikania rzeczy, które mi się nie podobały. No jak to wszystko w życiu.
Która z obecnych produkcji filmowych slash projektów była dla ciebie najważniejsza i dlaczego?
Ekipa, zaczynamy.
Najważniejszym dotychczasowym projektem był dla mnie projekt FILM, czyli kurs filmowy, który stworzyliśmy w grupie 5 zaprzyjaźnionych filmowców. Jak widać po moich filmach, ja lubię wnikać w tematy i potem je tłumaczyć na jakimś głębszym poziomie. Więc dla mnie niesamowitym doświadczeniem było robienie lekcji do kursu, w których mogłem właśnie wniknąć w temat, który stoi u podstaw tego, co robię, czyli samego w sobie filmowania. W kursie mój dział to głównie storytelling, więc też to jest coś, co jest mi bliskie. Do tego dochodzi jeszcze poczucie takiej namacalnej przydatności tego, co zrobiliśmy, bo w pierwszej edycji ten kurs kupiło już ponad 800 osób, co jest naprawdę sporą liczbą.
Dokładnie tak, ekipa, lecimy dalej.
W ogóle to sam skorzystałem z tego kursu w tym filmie i te ujęcia, gdzie zadaję pytania w tych różnych miejscach, są pokolorowane po obejrzeniu działu o korekcji barwnej.
Ładnie to wygląda?
Tu jeszcze wrzucę takie małe ogłoszenie, że sprzedaż kolejnej edycji rozpoczyna się 7 listopada, a już teraz można zapisać się na listę mailingową, na której są darmowe lekcje.
Czego nauczyły cię twoje podróże? Czy możesz podać trzy takie rzeczy?
Że większość naszego życia toczy się w społecznych strukturach, które zostały wymyślone przez ludzi wcale nie mądrzejszych niż ty sam. Twoje życie nie musi wyglądać tak, jak narzucają społeczne normy. I nie wygląda tak samo w Indiach, Boliwii czy na Borneo. Że do szczęśliwego życia potrzeba naprawdę niewiele materialnych dóbr. Najlepsze podróże mojego życia to te wyjazdy, gdzie podróżowałem tanio i prosto, a nie te, na które wydałem majątek. Jakbym miał kiedyś skończyć pod mostem, to po prostu pojadę autostopem do Azji. Że mamy wpływ na swoje lęki i problematyczne cechy charakteru, jeśli się z nimi zmierzymy. W swoją samotną podróż pojechałem głównie po to, żeby przełamać swój lęk poznawania i rozmawiania z obcymi. Żeby specjalnie postawić się w sytuacji, gdzie nie będę miał wyjścia i będę musiał temu sprostać. Pomogło. Co jest najtrudniejszym dla ciebie krokiem w produkcji każdego filmu? Co robisz, gdy dopada cię kryzys twórczy? Najtrudniejszym krokiem w produkcji każdego filmu jest dla mnie zacząć. Jest jakaś niesamowicie silna psychologiczna siła, która powstrzymuje nas przed rozpoczęciem przedsięwzięć, które mają dla nas znaczenie. Nie wiem, skąd ona się bierze, ani jaki jest jej cel, ale przełamać ją i zacząć to najtrudniejsze możliwe zadanie. Jak już się zacznie, to potem tworzenie filmu już leci. Wpada się w rytm, jeden pomysł porusza drugi i tak dalej. Zacząć. To tu tkwi największy opór. A co robię, gdy dopada mnie kryzys twórczy? Po pierwsze, sięgam po tą książkę. Już o niej mówiłem w pierwszym pytaniu. Kiedy dopada mnie poważny kryzys, to znaczy, że czas na zabawę. Wtedy najlepiej działa na mnie surfing, spacery po lesie albo ścianka. Ale tak mniej więcej raz do roku czuję, że jestem już naprawdę wypalony i wtedy potrzebuję podróży, żeby się zresetować. Przynajmniej 2-3 tygodnie oderwać się od zwykłych spraw. Ufam w to, że trzeba słuchać sygnałów od naszego ciała i jeśli mam kryzys, to znak, że umysł potrzebuje odpoczynku. No dobrze, to już wszystko w tym filmie, jeśli chodzi o pytania. Na resztę pytań już odpowiem tak zwyczajnie w jakimś live'ie dla patronów. W ogóle jeśli doceniacie moją pracę, to zachęcam do zostania patronem. Bardzo dziękuję oczywiście obecnym patronom. I to wszystko. Widzimy się w kolejnym filmie.